Hej mordki, witam ponownie na moim kanale, jestem CLAU, jeśli jesteście tu po raz pierwszy, to serdecznie zapraszam do subskrypcji, a jeśli wróciliście ponownie, to dziękuję bardzo. Mam dzisiaj filmik, o który prosiliście mnie ostatnio dość często na Instagramie i jest to mój codzienny makijaż. Natomiast muszę tu zaznaczyć, że to jest bardzo wymowne, ponieważ ja przez 90% czasu nie maluję się do pracy, gdyż najzwyczajniej w świecie mi się nie chce. Natomiast jeśli już się maluję, to od jakiegoś czasu używam dokładnie tych produktów, także pomyślałam, że skoro chcecie zobaczyć, czego obecnie używam, to wam to pokażę. Mam tutaj moje pudełeczko. Oczywiście na twarzy już mam pielęgnację. Kilka rzeczy, które tutaj używam, było w ostatnim testowaniu kosmetyków na żywo. Podlinkuję tutaj, jeśli chcecie zobaczyć. Kilka z nich naprawdę przypadło mi do gustu, więc obecnie je cały czas mam w obiegu. Bazę używam właśnie z tego filmiku, o którym Wam wspomniałam. To jest MUA Makeup Academy Pro Base Moisturizing Primer. Bardzo fajnie mi się sprawdza. Nie jest zbyt lepka, więc nie przedłuża trwałości makijażu jakoś niesamowicie, natomiast fajnie nawilża. Mimo wszystko ten makijaż utrzymuje się z bazą lepiej niż bez bazy, więc pozytywnie się zaskoczyłam i naprawdę przyjemnie mi się ją używa. I podczas gdy to się wchłonie, ja Wam opowiem o podkładzie i korektorach, które będę używać. Jeśli chodzi o podkład, też używam podkładu, o którym wspomniałam w tamtym teście na żywo. To jest Miss Sporty Perfect to Last 24 Hour Coverage. Zdecydowanie go polecam. Jeśli chodzi o korektory, to używam dwóch korektorów, nadal tych samych, ponieważ oba chcę zużyć i ten już jest niestety na wykończeniu, ale na pewno do niego powrócę. I to jest L'Oreal Infallible More Than Concealer. Jeśli znacie takie właśnie podobne korektory, nie podkłady, podobne korektory, to dajcie mi znać. Może skuszę się na coś nowego, natomiast ten bardzo mi się podobał. Ja mam go w odcieniu 320 Porcelain i używam go tylko i wyłącznie pod oczy. Natomiast na całą resztę zanieczyszczeń używam podkładu. Czemu chcę mówić podkładu? Korektora z MAC-a, to jest MAC Pro Longwear Concealer. Ja mam go w odcieniu NW15 i powiem Wam, że to jest jeden z moich ulubionych korektorów. Ja tylko życzyłabym sobie, żeby MAC zmienił jego aplikator, ponieważ bardzo nie lubię tej pompeczki. Ona daje nam za dużo produktu, więc trochę produktu się marnuje, natomiast to jest niesamowicie wydajne. Słuchajcie, nie możecie się śmiać z moich pędzli, natomiast obiecuję, że je dzisiaj umyję. Zobaczycie to we vlogu, ponieważ są tak już brudne, że aż wstyd. Jak widzicie, ja rozprowadzam go trochę, a później po prostu wszystko wklepuję. I on, jak widzicie, nie zakrywa nam wszystkich niedoskonałości, ale pięknie wyrównuje koloryt skóry. Przechodzimy do korektora pod oczy, który swoją drogą też jest niesamowicie wydajnym produktem. Kolejna rzecz to jest puder. Obecnie używam pudru z Primarka PS My Perfect Color Loose Mineral Powder.
w odcieniu Porcelain. Uważam, że nie jest zły. Nie jest to może najlepszy puder, jaki ja kiedykolwiek miałam. Do pudru używam pędzla z Real Techniques, to jest B05, z tej takiej niebieskiej serii. Jedyne właśnie, gdzie nie polecam tego pudru, to nakładać go bezpośrednio pod oczy. Ja sobie tylko tak o przejeżdżam, ale nie wklepuję go jakoś mocniej, ponieważ on po prostu nieładnie wygląda pod oczami moim zdaniem. Zostawiłam mój żel w domu, więc chcąc nie chcąc muszę zużyć moje ostatnie opakowanie mojego ulubionego żelu z Catrice RIP, bo już go nie produkują. Używałam go przez 5 lat non-stop, to był jedyny żel do brwi, którego używałam, więc jak macie jakieś polecenia, jeśli chodzi o żele do brwi z podobną szczoteczką jak ta, nie chcę, nie lubię takich grubych szczotek, to dajcie mi znać. Słyszałam, że ten z Essence jest fajny, więc jak będę w Manchesterze, to z Pam zajdziemy sobie do Wilko i tam jest Essence i może uda mi się dorwać, ale na razie używam ten i po prostu ja go tak lubię. Okej, i podczas gdy ten żel będzie nam wysychał, ja nałożę wszystko na policzki. Jeśli chodzi o policzki, to tak, cały czas korzystam z tych dwóch rzeczy, które też Wam pokazywałam w tym teście na żywo, podlinkuję tutaj. Jeśli chodzi o bronzer, to niestety on mi się cały czas rozwala, bo on jest bardzo mocno pęknięty, nie przeżył lotu samolotem. Ale to jest Golden Glow z Lovely i to jest odcień Cool Brown. I naprawdę go polecam, super wygląda na policzkach. Kolejna rzecz, którą nadal testuję i mimo tego, że używam, to szczerze powiedziawszy jestem taka trochę jeszcze nie mam wyrobionego do końca zdania, czy to jest warte kupna, czy nie. On pięknie wygląda na policzkach po jakimś czasie, jak już na skórze siedzi. Na początku mam wrażenie, że trochę wygląda, no po prostu bardzo mocno go widać, bo to jest jeden z tych rozświetlaczy, gdzie nie macie samego pigmentu, ale macie kolorową bazę. Dla osób z ciemniejszą karnacją niż moja może się fajnie sprawdzić, dla takich bladziochów jak ja. Jeśli chodzi o róż, to cały czas używam róż z Smart Girls Get More i to jest odcień 02. Wiem, że tej marki już nie ma w naturze, także niestety nie wiem, gdzie można ją dostać, czy można ją w ogóle jeszcze dostać, może gdzieś online, ale jak gdzieś ją możecie dorwać, to są naprawdę fajne róże na co dzień. Bronzer nakładam moim wiekowym pędzlem z Real Techniques. Słuchajcie, ten pędzel ma 6 lat. Ja szukam teraz nowych pędzli, które mogłabym sobie kupić, tak for fun. Więc jak macie jakieś godne polecenia pędzle, to dajcie znać. Zastanawiam się między Hakuro, między pędzlami Maxineczki a Sigmą. Jeśli chodzi o róż, to używam do tego Lux Brush 504 Large Angle. Ja go dostałam gdzieś w Glossy Boxie albo Beach Boxie 4 lata temu i naprawdę całkiem dobrze mi się sprawdza. Jeśli chodzi o rozświetlacz, to używam pędzla z Fenty, to jest 120 Highlight. Uważam, że to jest najlepszy pędzel do rozświetlacza, jaki ja kiedykolwiek miałam. Jeśli chodzi o rozświetlacz, to ja po prostu sobie tutaj mieszam te dwa odcienie, strzepuję go dobrze, bo wtedy mam wrażenie, że jest tego pigmentu mniej. Jak widzicie, on naprawdę pięknie odbija światło. Żel na brwiach jest Super nie do ruszenia, więc przychodzimy z kredką. Ja mam tutaj akurat kredkę z Lovely Brows Creator Pencil w odcieniu 1 i używam grzebyka z kredki, którą już dawno wykończyłam, to jest kredka z Eveline. I szczerze powiedziawszy, jeśli miałabym polecić którąś z tych dwóch, to byłaby to z Eveline. I brwi mamy też już zrobione. Jak któraś z Was była na laminowaniu brwi, to dajcie mi znać, czy polecacie, czy nie, bo ja ostatnio myślę o laminowaniu brwi bardzo mocno. Następnie baza pod cienie. Ja korzystam cały czas z Wibo Eyeshadow Base. Jak widzicie, bardzo mocno już pokiereszowane opakowanie. To jest ok baza, nie jest ona jakoś niesamowicie dobra, ale faktycznie pomaga w utrzymywaniu się cieni. Także dla mnie jest ok. Ja nic do niej nie mam i uważam, że jest naprawdę spoko. Pędzelek mam z Jessup, to jest 234 Lux Smoky Shader. I biorę zawsze jakiś taki bardzo lekki brązowy cień Cookie Dough z palety Revolution z kolaboracji z Sophie. Zaznaczam sobie zewnętrzną część. Ok. I teraz na środek, gdzie nie nałożyłam żadnego cienia, nałożę, słuchajcie, Turbo Pigment z Glam Shopu. Najczęściej jest to puszek, on mi się najbardziej podoba. I ten właśnie też dzisiaj nałożę. Na co dzień nie robię kresek do pracy, natomiast jeśli chodzi o maskarę, używam Revlon Volume and Length Magnified. Nie polecam za szczególnie, jest taka sobie. Nałożę maskarę i zaraz do Was wrócę. Ok, i ostatnią rzeczą jest błyszczyk albo pomadka. Najczęściej jest to błyszczyk i ostatnio bardzo lubię ten z Lovely, to jest H2O w odcieniu 04. I on przepięknie pachnie. I to jest, słuchajcie, cały mój codzienny makijaż. Dajcie znać, czy któryś z tych produktów używaliście. Jeśli tak, to co o nim sądziliście. I dajcie mi też znać w komentarzach, jak wygląda wasz codzienny makijaż, czy tak jak ja, na co dzień wam po prostu się nie chce i wolicie dłużej pospać albo zrobić coś dobrego do jedzenia. To jestem ja, to są moje priorytety. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Jeśli film Wam się spodobał, pamiętajcie, żeby zostawić kciuka w górę. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, aby być na bieżąco z filmikami. Ja bardzo dziękuję i widzimy się w następnym filmiku. Pa!